Okej, dzień dobry, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Ja się nazywam Aleksandra Staszewska, zajmuję się rekrutacjami w firmie Diebold Nixdorf i razem z Michałem Rachowskim opowiemy Wam dzisiaj o naszej firmie.
Witam serdecznie. To może od razu przejdziemy tak naprawdę do tego Diebold Nixdorf, co to za firma. Jak Państwo wiecie, technologia otacza nas wszędzie, niezależnie gdzie jesteśmy. Tak naprawdę widać ją na, na każdym kroku. Każdy z nas korzysta ze smartfona, robi zakupy online i, i tu w tym momencie pojawiamy się my, bo jeżeli przechodzicie koło miejsc, z których można wypłacić pieniądze, jeżeli robicie zakupy wśród bardzo znanych marek w Polsce i w całej Europie, a tak naprawdę również i na świecie, to, to właśnie tam czeka na Was Diebold Nixdorf. Jesteśmy przede wszystkim producentem sprzętu, czy to dla branży bankingowej związanego z, z bankomatami, z wpłatomatami, czy dla branży tak zwanej retailowej, gdzie pojawiają się usługi związane z możliwością sprzedaży, kasy, urządzenia okołokasowe, butelkomaty. To wszystko Diebold produkuje. I jako producent tego sprzętu, można powiedzieć, jesteśmy praktycznie wszędzie. Wielki dominant, dwie połączone firmy, Diebold z Ameryki, Wincor Nixdorf z obszaru tak naprawdę tutaj europejskiego, stworzyły giganta, który tak naprawdę dostarcza sprzęt. Oczywiście poza sprzętem dostarczamy oprogramowanie. To jest bardzo naturalny tak jakby tutaj element, który łączy się w całość tego kręgu, a dopełnia go serwis. I, i to, powiedziałbym, ta branża ulokowana jest między innymi w Szczecinie. Ta branża, w której z jednej strony wysyłamy po całej Europie i, i Stanach i, i świecie techników na miejsce, natomiast również udzielamy tego wsparcia telefonicznie. Historia naszej firmy jest bardzo głęboka. Jak widzicie pewnie teraz gdzieś tam na slajdzie, sięga jeszcze um, właściwie aż dwóch wieków wstecz. Um, Zresztą tu można powiedzieć taką anegdotę, um, te, te kwestie związane z pieniędzmi, obrotem pieniędzmi są nam bardzo bliskie, bo firmy zaczynały obie od tworzenia sejfów, od trezorów, od tych zagadnień, w której gdzieś kiedyś chowaliśmy w latach tak naprawdę poprzednich złoto do naszych sejfów. Teraz również chowamy to złoto na naszych kontach, w bankomatach i chowa to się wszystko za plastikowymi kartami, które to właśnie wspieramy i którą to branżę wspieramy. Oczywiście gdzieś tam w historii naszej firmy pojawią się też te ciekawostki, takie jak widoczny choćby tutaj Eliot Ness, jeżeli ktoś nie pamięta, tak, to on złapał słynnego nowojorskiego gangstera, tak jakby w czasach prohibicji, i to on potem zasiadał w Radzie Nadzorczej Diebolda. Natomiast Diebold dziś to prawie dwadzieścia trzy tysiące ludzi worldwide, Jesteśmy w, w wielu miejscach, w wielu miastach. Największe centra, te, które związane są ze wsparciem, które ja dziś tutaj reprezentuję, są chociażby w Szczecinie, w Warszawie, w Kuala Lumpur w Malezji czy w Hyderabad w Indiach. Oczywiście mamy tych rozproszonych centrów o wiele więcej, natomiast to są te główne, które gdzieś tutaj tak naprawdę mają sens i występują. To jest też tak jakby ta międzynarodowość jest naszym największym atutem. Wiele języków, które wspieramy, wiele możliwości, więc każdy gdzieś, jeżeli w tej chwili jest na rynku pracy i poszukuje tak naprawdę miejsca dla siebie, powinien popatrzeć, czy posiada kompetencje związane z językiem. Czy jest to może w Szczecinie akurat język niemiecki, zresztą w całej Polsce jesteśmy na te oferty otwarci, a może jeden z naszych dziewiętnastu czy tam osiemnastu języków, które wspieramy w Warszawie, czy to będzie włoski, czy języki nordyckie. Dla wszystkich tych miejsc znajdzie się miejsce. Oczywiście Diebold jako organizacja worldwide, jesteśmy producentem, posiadamy swoje fabryki, przetwarzamy miliony zgłoszeń, setki tysięcy urządzeń w każdym kraju zgłaszają się do nas elektronicznie i oczywiście w swoim portfolio, poza tym, czego obecnie szukamy, można powiedzieć tu i teraz, mamy ogromną pulę stanowisk związanych z developmentem, z I T, z rozwojem, z zarządzaniem. To jest zresztą też jedna z rzeczy, która dość mocno wyróżnia nas na punkcie tak naprawdę konkurencji, ponieważ nie jesteśmy typowym przedstawicielem branży B P O z tego względu, że outsourcing nie jest naszym core biznesem. My, Diebold Nixdorf, te działania, które robimy na polskim rynku, jeżeli chodzi o wsparcie, to są działania na rzecz własnej organizacji, więc posiadamy tak naprawdę dużo różnych stanowisk wokół tego tematu zbudowanych. Natomiast jeżeli chodzi o to, jakie warunki można spotkać tak jakby na rynku i, i co proponujemy w naszych dwóch głównych lokalizacjach w Polsce, poza pracą zdalną, która teraz w szalonych czasach pandemicznych stała się standardem, to jest oczywiście um, świetne biuro w Szczecinie, fantastyczna lokalizacja w Warszawie, zresztą można podjechać pociągiem i wjechać windą na górę, już się jest. W Szczecinie trzeba kawałek tutaj w tych remontowanych drogach poświęcić. Natomiast są to dwie jednostki, które bardzo serdecznie zapraszają wszystkich kandydatów, o których za moment koleżanka Ola będzie opowiadała, jakie to tam ciekawe oferty na, na tym naszym rynku um, się znajdują. Natomiast wrócę do, do tego elementu, który jest, powiedziałbym, kluczowy, czyli do tego, jakie kompetencje w firmie są istotne, na co stawiamy. Oczywiście można tak jakby wejść do organizacji poprzez ten standardowy element, jakim jest pierwszy kontakt, zgłoszenia, tak naprawdę kontakt z naszym otoczeniem, z naszym sprzętem, z naszymi rozwiązaniami, z naszymi usługami, z naszym portfolio. To zaczynamy gdzieś tutaj jako pierwsi agenci, poznajemy tak naprawdę park maszynowy, poznajemy całą technologię, to my wszystkiego uczymy, to my wszystkiego tak naprawdę tym kandydatom, można powiedzieć, pokazujemy, to jest to, co też we wczorajszej debacie, o której była mowa, dotyczącej kompetencji, to jest ten klucz. Jeżeli znacie język, który jest pewnego rodzaju podstawą, tak jakby do tego, żeby coś rozpocząć, a do tego inwestujecie w siebie, jesteście potencjałem, na którym możemy zbudować ekspertów, to zobaczcie Państwo, tak naprawdę też na tej prezentacji świetnie widać, to jako dostawca i producent, a nie tylko outsourcer, mamy ogromny wachlarz okołoprocesowy, w którym to ludzi, którzy zbierają informacje i uczą się naszych tak jakby technikaliów, na nich budujemy to wszystko, co ma optymalizować, to wszystko, co ma usprawniać, to wszystko, co ma służyć naszym klientom, a wśród nich, wierzcie mi zresztą, jak robiliście ostatnio zakupy w Ikei, a może samemu na kasach samoobsługowych Lidla, a może tankowaliście na B P, a może tankowaliście na Shellu, to tam po prostu widać wszędzie nasze logotypy, to tam nas znajdziecie, bo to po prostu Diebold Nixdorf. No ale powiedziałbym, jednym z elementów, tak jakby w tej całym środowisku, jak słyszycie, bardzo dynamicznym, są wartości, na które stawiamy i warto, może, może to one was przyciągną, czyli tak naprawdę dynamika, szybkość i adaptacja do zmian, nieustanne poszukiwanie optymalizacji. To są nowoczesne wartości, za którymi podążamy, bo oczywiście zaufanie czy tak naprawdę szacunek do ludzi, oczywiście, że on stoi na pierwszym miejscu. Czasami różnią nas strasznie tak jakby tutaj kwestie kulturowe. My a Indie to są inne zrozumienia, czym jest szacunek i w jaki sposób to działa. Natomiast to u progu tych, powiedziałbym, wartości, którymi, którymi tutaj chcielibyśmy też was zachęcić, są oczywiście ludzie. To nasz największy kapitał. To tak naprawdę oni budują tą firmę, to w nich inwestujemy, to ludzi rozwijamy. To, to może wśród was za moment będę mógł powiedzieć, to wy będziecie stanowili kapitał tej firmy, a firma oczywiście, jak to powiedziałbym, jak to na swój jedyny kapitał stawia tak naprawdę na ten element ludzki. To ludzie uczestniczą w różnego rodzaju szkoleniach, eventach, to ludzie stanowią tak jakby podwaliny tego elementu, w którym przyjmują tą wiedzę, dzielą się tą wiedzą, dzielą się swoimi spostrzeżeniami. Prowadzimy wiele różnego rodzaju inicjatyw, które tak naprawdę pozwalają poszerzyć swoje kompetencje, nie tylko te językowe, ale i kulturowe, bo to tak naprawdę na tym budujemy tak jakby ten kapitał. Stąd mogę powiedzieć, zachęcam do tego, żeby stać się częścią tej, tej kultury organizacyjnej Diebolda, żeby posmakować tego, jak to jest w międzynarodowej korporacji o ogromnym zasięgu, która jest nie tylko dostawcą usług serwisowych, jest producentem i jest tak naprawdę, można powiedzieć, liderem wśród tych rozwiązań. A gdzie i jakie miejsca mamy, to powiedziałbym najlepiej jako przedstawiciel biznesu zostawię już Oli, która tak naprawdę działa w tym obszarze zachęcania ludzi do, do przyjścia do naszej organizacji.
Okej, dziękuję. Jeśli chcielibyśmy, jeśli chcielibyście tutaj do nas dołączyć, to oczywiście zapraszamy do zapoznania się z ofertami pracy, które są dostępne na naszej stronie internetowej w zakładce Kariera. Oczywiście też nasze oferty są dostępne na stronie Giełdy Pracy, w której właśnie teraz uczestniczymy, również w zakładce oferty pracy, praktyk staży. Na ten moment poszukujemy jak najbardziej tutaj specjalistów do, spa- do spraw wsparcia klientów ze znajomością języka niemieckiego. Nie wymagamy tutaj tak na dobrą sprawę doświadczenia, więc jak najbardziej, jeżeli dysponujecie kompetencjami językowymi, to jak najbardziej tutaj zachęcamy do zapoznania się z tymi ofertami pracy. Oczywiście, jeśli język to jest wasza mocna strona, to w naszych różnych lokalizacjach poszukujemy także osób czy z niemieckim, czy z niemieckim, czy z fińskim, z duńskim, a nawet węgierskim, więc na ten moment też jeszcze szukaliśmy osoby z językiem włoskim, więc tutaj tak na dobrą sprawę do wyboru, do koloru, jeżeli chodzi o języki obce. Jeżeli mielibyście jakieś dodatkowe pytania dotyczące czy rekrutacji, czy o tym, jak, czy dotyczące tego, jak się u nas pracuje, czy też być może po prostu dotyczące konkretnych stanowisk pracy, to ja oczywiście jak najbardziej tutaj zapraszam do, do kontaktu, czy też poprzez LinkedIna, czy też tutaj poprzez adres mailowy, który, który macie na, na stronie internetowej przy naszych ofertach pracy. Bardzo, tak?
Myślę, że, że, że tak jakby do, do, dodając jeszcze tak jakby do, do, do tego portfolio, można powiedzieć, firmowego, jedna z ważnych tak jakby rzeczy to również to, że Diebold stawia tak naprawdę i z jednej strony na tych, którzy dopiero będą rozpoczynali swoją przygodę ze światem um, zawodowym i tych, którzy są już w tej chwili ekspertami, bo niewykluczone, że wśród Was potencjalnych absolwentów, a może jeszcze studentów są tacy, którzy zebrali już odpowiednie doświadczenie i nie interesują ich te entry role, czyli te, w których rozpoczyna się dopiero tą tak jakby przywod-, przy-, przygodę z pracą w danym zawodzie. I tu stawiamy tak naprawdę na, na, na obie te części. To jest o tyle istotne, że z jednej strony możecie pojawić się, żeby spróbować, jak wygląda takie życie w bardzo dynamicznym, rozwojowym środowisku. Pracujemy, powiedziałbym, nawet dwadzieścia cztery na siedem. Dlaczego po prostu nasi klienci tak pracują, a w tej części serwisowej trzeba spełniać tak jakby ten element, w którym to my zapewniamy dostęp do tych usług, do tych możliwości, które mają nasi klienci. No przecież stacje benzynowe nie zamykają się w większości przypadków na noc, więc ci, którzy wspierają te rozwiązania, którzy zabezpieczają obszar N C T, czyli Non-Cash Transaction, um, którzy dbają o to, żeby te urządzenia były up to date, oni również gdzieś w tle pracują. Nie zawsze jest to dla naszej strefy czasowej. My tu w Europie bardzo chętnie wspieramy naszymi kompetencjami Australię, Nową Zelandię, czyli w czasie, kiedy inni śpią, my jesteśmy tak naprawdę up to date i, i im pomagamy. Dlatego zapraszamy wszystkich, zapoznajcie się z naszą ofertą, piszcie, dzwońcie do Oli, ona chętnie będzie z wami rozmawiała.
Dokładnie. A póki co bardzo, bardzo Wam dziękujemy za, za dzisiejszą możliwość wystąpienia tu przed Wami i mam nadzieję, że do zobaczenia.